Cześć wszystkim, witamy Was na podsumowaniu gali UFC 286 w Londynie, która odbyła się w miniony weekend. Oczywiście jest z nami Miłosz, serdecznie Cię witam i chcielibyśmy dzisiaj, tak już na chłodno, bo te emocje troszkę opadły, podsumować galę UFC 286.
Siemano.
No <clears throat> i bez przedłużania, a jeszcze wspomnę, że galę obejrzeliśmy wspólnie, udało się nagrać reakcję na decyzję main eventu.
Tak jest. Tak, ale ona jest zbyt niecenzuralna, żeby ją gdziekolwiek umieścić, także na ile subskrypcji ją puścimy, nie wiem, ja myślałem o milionie, ale może być nierealistyczny target, więc może nie wiem.
Ja może na 100. <laughs>
Dobra, to też jest nierealistyczny target, ale trochę bliższy. A już tak na poważnie, to
To myślę, że możemy zacząć tam od oceny karty i na chłodno.
od oceny karty. Na chłodno oczywiście.
No powiem ci, ja dam tej karcie. Ja oczywiście zaznaczę, że ja niestety prelimów ani early prelimów nie widziałem, bo byłem w pociągu i niestety nie zdążyłem. Natomiast sam main card oceniłbym na 7, 7, 7,5 może.
No dość wysoko, znaczy wysoko. No ja chyba powiem 6,5 szczerze, bo do tego jeszcze przejdziemy, ale jakby sama otoczka gali fajna, udało się, tak jak już wspomniałeś, obejrzeć razem tę kartę, ale no trochę te walki jednak pozostawiały do życzenia.
Są ale, to na pewno.
Dobra, prelimy, o które zahaczyłeś, tylko jedno słowo o Jacku Shorze, który pokonał Makwana Amirkhaniego, jak się każdy spodziewał, w drugiej rundzie. Makwan Amirkhani po raz kolejny się zmęczył, także to no niebo jest niebieskie, trawa jest zielona, a Makwan Amirkhani traci kondycję po pierwszej rundzie.
Perfekcyjnie to przewidziałeś.
Muhammad Mokajew wygrywa z Jaffelem Filho przez poddanie w rundzie trzeciej. Nie było to najbardziej imponujące zwycięstwo w historii, ale też no, Mokajew zaprezentował się nieźle. Przede wszystkim trzeba powiedzieć o tej dźwigni na kolano, z której uciekł Mokajew i to tak jest, to kolano jest rozmiaru piłki do koszykówki obecnie, tam widzieliśmy zdjęcie Mokajewa.
Tak jest. To dopiero było imponujące. Masakra.
No fajnie jakby Mokajew wrócił w pełni sprawny do klatki, chociaż z tymi kontuzjami kolana nigdy nie wiadomo. Dobra, main card, bo jest godzina późna.
Marvin Vettori i Roman Dolidze.
Marvin Vettori, Roman Dolidze.
I tutaj może zacznę, bo tę walkę dodam, że obejrzeliśmy dwukrotnie, bo obejrzeliśmy ją w dniu, w którym się odbyła i dzień później, bo po prostu no, <clears throat> zgodnie coś nam nie pasowało w tej decyzji.
Tak jest.
I runda po rundzie obejrzeliśmy sobie tę trzyrundową walkę, no i podtrzymaliśmy to, co powiedzieliśmy sobie w w ten dzień, w który to się wydarzyło, czyli naszym zdaniem Roman Dolidze wygrał tę walkę 29-28, natomiast absolutnie podkreślamy tutaj, nie mówimy, że to jest jakiś robbery, bo absolutnie nie jest.
Tak. No jak bliska walka, taki dość słaby pokaz kickboxingu, dobry pokaz znowu cardio i przede wszystkim szczęki Marvina Vettoriego.
Ta walka była dość bliska. Tak jest.
Dolidze się okazał bardzo przewidywalny w tej stójce, raczej nie próbował miksować za bardzo swoich ataków, nie próbował za bardzo używać przede wszystkim tych kolan, o których wspominaliśmy.
No spamował właściwie 1-2 całą walkę też.
Nawet bym powiedział, że bardziej takie obszerne te ciosy były niż tradycyjne, proste 1-2. Grapplingu w ogóle tam nie mieliśmy praktycznie, co jest też słabe, bo jednak Dolidze, no chcieliśmy zobaczyć, jak sobie poradzi w tym departamencie.
No nie korzystał ze swoich najmocniejszych broni, bo tak jak też wspomnieliśmy w zapowiedzi, tych kolan też było szczątkowo, o ile w ogóle były, bo teraz nie umiem sobie przypomnieć żadnego.
Tak, zdecydowanie. No trochę, ale to też paradoksalnie dobrze świadczy o Dolidze w pewnym sensie, no bo jeżeli on nie walczył w pełni swoich możliwości, tak dobrze jak pokazał w poprzednich walkach, a i tak uważamy, że wygrał z Vettorim, nawet jeżeli oficjalnie przegrał, no to dobrze świadczy o jego przyszłości w tej dywizji. Ale no tak, tam chyba pierwszą i trzecią rundę bodajże, na pewno pierwszą daliśmy Dolidze.
Jasne.
Wydaje mi się też, że trzecią. Powiem ci szczerze, że ta walka trochę mnie zawiodła. Ja nie miałem jakichś wygórowanych oczekiwań w stosunku do niej, ale no tak.
Tak,
Ciężko się to oglądało po raz drugi, o tak powiem.
posypała kupon <laughs> już na samym starcie.
No to swoją drogą. To swoją drogą. Już wiedzieliśmy, co nas czeka, jeżeli chodzi o decyzję, ale do tego jeszcze przejdziemy. Jennifer Maia, Casey O'Neill.
Dokładnie.
Warto chyba powiedzieć o tej walce tylko i wyłącznie dlatego, że Casey O'Neill odnosi pierwszą porażkę w profesjonalnej karierze. No i okazało się, że nie jest takim prospektem, jak ludzie myśleli.
Ja specjalnie się...
Gunnar Nelson, Bryan Barberena. W sumie to, co przewidywaliśmy, się stało, czyli szybkie poddanie prawie że na koniec pierwszej rundy.
Fajna walka Nelsona.
Tak, Nelson się super pokazał. No Barberena może nie jest jakimś najbardziej wymagającym przeciwnikiem, ale gdzieś widziałem zestawienie Nelsona z ADA-em. Ktoś zaproponował. Fajne, fajne.
Git, dobra walka, no.
Dobra walka. Myślę, że Nelson mógłby się wepchnąć do rankingu tego welterweight, nawet jeżeli nie na długo, no to dobrze jest widzieć, że wraca w dobrej formie Gunnar Nelson, bo on troszeczkę przerwy od walk miał. No i nie wiem, czy chcemy coś jeszcze dodać, czy już przechodzimy do dwóch głównych kąsków.
Nie, co-main event.
Tak jest. No i tutaj znowu, co się wydarzyło w tej walce?
Co się wydarzyło? No na pewno oglądaliśmy tę walkę również dwa razy i z podobnym skutkiem. To znaczy, jak ta walka kończyła się, to byliśmy przekonani, że to Fiziev ją wygrał. I w ogóle paradoks cały tutaj wyszedł taki, że jeden z sędziów dał trzecią rundę dla Justina Gaethje'ego, uwaga, 10-8.
No, <laughs> to jest w ogóle...
Co można się pokusić, że no dobra, no raczej nikt by Fizievowi tej rundy nie dał, ale no, to był jakiś kompletny absurd.
No powiem ci, że o ile ta runda była najbardziej taka clear and obvious, jak to się ładnie mówi, na korzyść jednego z zawodników, no bo Gaethje ją wygrał definitywnie, no tyle 10-8, jeżeli rozdajemy takie rundy 10-8, no to powinniśmy wprowadzić też rundy 10-7 i 10-6, bo ta runda w porównaniu do niektórych takich prawdziwych 10-8, jakie widzieliśmy, no to troszeczkę odbiega od tej definicji, szczególnie, że przez pierwsze 2 minuty rundy Fiziev wygrywał i wylądował dwa naprawdę bardzo mocne ciosy, które naruszyły Gaethje'ego.
No tak. Prawie raz głowę urwał Gaethjemu.
Dokładnie. No i tak jak mówiłem, no Gaethje tę rundę wygrał, ale 10-10 to jest absolutna bajka. No, daliśmy pierwszą rundę zdecydowanie dla Fiziewa, druga była bardzo bliska, też daliśmy ją Fiziewowi, znowu no, nie został okradziony reprezentant Azerbejdżanu, ale według nas walkę wygrał właśnie Fiziev, natomiast chyba i jeden, i drugi zyskali na tej walce tak naprawdę, bo
Tak, zdecydowanie nas pozytywnie zaskoczył Gaethje, bo byliśmy przekonani, że pójdzie w taką głupią, brudną walkę, a powiem ci, że no walczył z głową Gaethje, no tego mu nie można odmówić i pierwszy raz od dawna widziałem Gaethje'ego, który faktycznie w walce używa głowy, a nie tylko do blokowania ciosów.
tak jest. Dokładnie. Tak. Mimo że prawie, tak jak już powiedziałeś, została ona urwana przez Fiziewa, natomiast takedown był i cytując Gaethje'ego, tak, już uciszył hejterów, wyjaśnił niedowiarków, dał radę wylądować, co prawda to było ostatnie 10 sekund walki, więc też rozpracował to tak, że stwierdził, że jak już go obali, to nie będzie musiał nic zrobić w tym parterze, bo wiemy, jak to u Gaethje'ego wygląda z tym.
No, to chyba bardzo cieszy Gaethje'ego, co? <laughs> No.
No ale obalił i fajnie. Wydaje mi się, że walka z Dustinem Poirierem druga to jest absolutny must have, jeżeli chodzi o tę dywizję.
Tak. No, a dla Fiziewa chyba Mati Gamrot.
No ma to sens. Widziałem też dziś Jalina Turnera i o ile Turner jest niżej w rankingu, to stylistycznie ta walka też byłaby spoko, chociaż tam Raczej dość mocno faworyzowałbym Fiziewa mimo wszystko.
Mhm. Wyobraź sobie, jakby Turner wyjaśnił Riddla, a później wyjaśnił Fiziewa, to by było coś niesamowitego.
Tak, a nie wyjaśnił Matiego, więc widać, kto jest górą.
No ale to... Tak, a nie wyjaśnił Matiego. Wiesz co jeszcze chciałem dodać, no ale to oczywiście znowu jest to poniekąd usprawiedliwienie dla Fiziewa, że ta walka była na takim tempie, ale znowu trzecia runda i było widać u Fiziewa te braki kondycyjne, o których właściwie trochę dywagowaliśmy tam.
Troszkę tak. Tylko no właśnie Fiziew był tym zawodnikiem, który wywierał presję przez całe 15 minut. Tak naprawdę Gaethje był wycofany przez praktycznie całą walkę. A dwa, że o tym też już gadaliśmy, że no jednak bomby Gaethje'ego, które lądowały na Fiziewie, też ważą i zabierają to paliwo, no ale na pewno Gaethje pokazał, że dla niego nie 3 rundy, a 5 rund się należy i dlatego walka z Poirierem, no to powinien być pięciorundowy pojedynek, niezależnie czy to będzie main event, czy to nie będzie main event.
No ważą, ważą. Chociaż
Moim zdaniem co-main pay-per-view powinien być.
dzisiaj coś czytałem, że Gaethje wolałby walkę z Oliveirą, bo
No.
słyszałem w ogóle dwie wersje. Najpierw powiedział, że no, on nie będzie wybierał, bo dla niego każda walka to jest do wygrania, w sensie no, że musi wygrać. A druga wersja była taka, że chciałby się odkuć za tą porażkę z Oliveirą, bo tam zawalczył po prostu jak głupek.
No taka jest prawda. Wiesz co? No tylko, że Oliveira już walczy z Dariuszem i jeżeli przegra tę walkę, to nie ma za bardzo sensu, nie?
No tak, on mówił akurat o...
Ale z Poirierem myślę, że ta ewolucja Gaethje'ego, taka mini ewolucja, którą widzimy teraz, ja bym wcale go nie skazywał na porażkę w walce z Poirierem. Prawdopodobnie dalej stawiałbym na Poiriera, ale w takim dość niewielkim stosunku. Oczywiście no nie będziemy analizować teraz tej walki, ale
Okej. No życzymy sobie takiej walki, to na pewno.
uważam, że po prostu byłaby dużo bardziej wyrównana niż ta ich pierwsza walka, a co do jeszcze samego Gaethje'ego, no to on zapowiedział, że to jest jego ostatnia próba wygrania tytułu. Jak się nie powiedzie, no to już raczej kończy, co jest też mądrą decyzją.
Następna walka Gaethje'ego może być ostatnią w jego karierze, to też warto mieć na względzie.
Tak, no, tak, to jest prawda i co jest ciekawe, to jest o tyle mądra decyzja, że nie wiem, jak wygląda stan konta Justina Gaethje'ego, ale wysłałeś mi ostatnio zdjęcie, że troszeczkę na samych bonusach zarobił Amerykanin, bo jego wszystkie walki w UFC kończyły się bonusem w postaci 50 tysięcy dolarów, co jest całkiem imponujące.
No. Tak jest. Co daje łącznie 550 tysięcy, bo 11 walk stoczył w UFC.
No właśnie, a wiemy, że taka podstawowa pensja zawodnika UFC to jest tam 300 zł i kupon na spodenki Venuma, także Gaethje pewnie zarabia niewiele więcej z kontraktu. Oczywiście się śmieję, no ale chyba faktycznie Gaethje jest jednak rozsądnym chłopem, wbrew temu, co pokazuje często w klatce.
Ja się wcale nie zdziwię, jak na zakończenie kariery dopcha się jeszcze Conorem McGregorem.
Więc tego też bym nie wykluczał.
No, jest to też możliwe.
Więc.
Jest to możliwe. No, to o Conorze jeszcze będziemy mieli okazję na pewno porozmawiać to nie raz. Natomiast czy chcemy teraz porozmawiać o main evencie, bo jest o czym rozmawiać i tutaj mam nadzieję, że ta wspomniana reakcja nie zostanie opublikowana w internecie, bo
No tak. Ja mam nadzieję, że tak. I już <laughs> dobra, nie będę spoilerował, nie będę ci tego Miłosz robił, no ale nie byłeś aż tak przekonany co do tego, że Leon Edwards zwyciężył tę walkę w pierwszej chwili.
nie, ale obejrzeliśmy walkę drugi raz, tak jak te wszystkie pozostałe i wtedy już byłem przekonany.
Tak.
Także, ale może rozwiń temat, że tak powiem.
No tak, tutaj tak, zdecydowanie pierwsza runda Leona Edwardsa, no imponująca, bo tam sobie ustawił Kamaru Usmana w taki dość klarowny sposób, no właściwie narzucił mu swoje tempo. Usman był bezradny i nawet te jego zapasy w ogóle nie robiły na Edwardsie wrażenia, ale to później też do tego przejdziemy, bo na dystansie całej walki to różnie było. No natomiast raczej Edwards sobie z tym dość skutecznie radził. Ta pierwsza runda zdecydowanie dla Edwardsa. W drugiej rundzie już troszkę Usman złapał tego rytmu i gdzieś tam zastanawialiśmy się, czy ta druga runda nie pójdzie na jego konto, bo tam udało się obalić Edwardsa i było takie.
Konto. Tam też chyba taki dość mocny prawy trafił, nie? W tej drugiej rundzie.
Tak. Zamroczył trochę Edwardsa i przez to zastanawialiśmy się, czy tam Edwards no, wyglądał na takiego, który troszkę jest odcięty.
I szukał zapasów chwilę później.
No, tak. No, wystrzelił taką próbę takedownu, że w ogóle sami się za głowę złapaliśmy, bo w ogóle nieprzygotowane. No ale tak, finalnie drugą rundę też przyznaliśmy dla Edwardsa po ponownym obejrzeniu i tam trochę kontrowersji już się zaczęło w tej drugiej rundzie i to może ty rozwiń, bo aż tak tego wszystkiego nie pamiętam.
No, chodzi oczywiście o patentowane przez Jona Jonesa w ostatniej walce kopnięcia w krocze, bo faktycznie ładnie siadały te kopnięcia i jakby to było jakieś vale tudo bez zasad, no to Edwards raczej by skończył Usmana przed czasem.
<laughs> O.
Ty już tam bardzo żwawo reagowałeś na te protesty Usmana. Nie będę mówił, jakie inwektywy kierowałeś w stronę Nigeryjczyka, natomiast no trzeba przyznać, że miał rację, jeżeli chodzi o kopnięcia w krocze, no to nie, no, znaczy Usman też ma taką złą reputację, jeżeli chodzi o to reklamowanie, no bo on praktycznie, no nie w każdej walce, no ale tam chociażby z Covingtonem, tak, reklamował takie kopnięcia, które no ostatecznie, jak było widać na powtórkach, nie lądowały na kroczu, natomiast
Tak. Nie we wszystkich, bo czasami reklamował takie śmieszne, ale.
No to złapanie płotu, czy klatki, to było takie, no fence, no, tak przetłumaczyłem zbyt dosłownie, no klatki, to było siatki, no.
Płotu. <laughs> Tak.
To było strasznie <laughs> słabe zagranie ze strony Edwardsa, słusznie odjęty punkt, trzeba powiedzieć.
Tak. I to dzisiaj, powiem ci, oglądałem rozmowę w jakimś tam podcaście z Colbym Covingtonem i on powiedział, że on w życiu by nie chciał, żeby za to odjęli Edwardsowi punkt, gdyby on był na miejscu Usmana, on by wolał po prostu wrócić do pozycji, bo on stwierdził, że to była na tyle dobra pozycja do skończenia Edwardsa.
No, on tam chyba wchodził za plecy, nie?
Tak.
Ale tylko czy Usman za pleców jest taki niebezpieczny?
No, to by wyszło te, tak, to by wyszło te jiu-jitsu Usmana, na które zwróciliśmy uwagę, bo Edwards notorycznie oddawał plecy i Usman nie robił sobie z tego nic.
No właśnie. Tak. Tak.
On miał tyle okazji do skończenia Edwardsa i żadnej nawet nie podjął próby. No jakby z góry zakładał, że nie zakończy się powodzeniem.
Mhm. Tak, bo on nawet jak już usadzał Edwardsa, to nie był w stanie go ani na sekundę skontrolować tak naprawdę. Zero ground and pound też swoją drogą. Natomiast słusznie odjęty punkt rundy ostatecznie przyznaliśmy Usmanowi. Z tego co kojarzę, to była jedyna runda, którą daliśmy Usmanowi.
Tak. Ona była i tak dość bliska, ale raczej tutaj Usman, nie?
Tak, ale to bardziej wynika z tego, że po prostu Edwards nie zrobił niczego jakiegoś spektakularnego w tej rundzie i Usman troszeczkę takim...
No, kontynuował te leg kicki i nic poza tym.
No właśnie do tego chciałem przejść, bo już nie będziemy dogłębnie analizować czwartej, piątej rundy.
Nie?
Daliśmy ją na pewno 10-9 dla Edwardsa, natomiast no, czym Edwards wygrał walkę? Przede wszystkim inteligencją, przede wszystkim footworkiem, gameplanem.
Gameplanem.
I właśnie w tym gameplanie były zawarte kopnięcia na dolne partie ciała. Nie mówię o kroczu, tylko po prostu o korpusie i o nogach Usmana. Troszeczkę jakby Usman się bał tego high kicka znowu. Nie chciał powtórki z rozrywki z ostatniej walki.
Chociaż tam parę razy się gdzieś tam w tych okolicach odwiedził go Leon Edwards.
Ze dwa razy tak. Dokładnie. No i nogi Usmana zostały wyłączone tak naprawdę w pierwszej rundzie. Usman dobrze udawał, że go one nie ruszają, no ale tak naprawdę ani nie było dynamiki w ciosach, ani w poruszaniu się, ani w tych właśnie próbach obalenia.
Tak. W niczym.
W niczym nie było dynamiki w występie Usmana tak naprawdę. No i myślę, że dużą częścią tego były te low kicki i właśnie te kopy na ciało, które też mocno hamowały Usmana, bo Usman nie nałożył tej swojej presji sławnej na Edwardsa.
I co właśnie chciałem dodać a propos tej presji, że nawet jeśli Usman był w stanie docisnąć do siatki Edwardsa, to był albo od razu sweepowany, albo miał wykluczone nadgarstki i on w ogóle nie radził sobie, on nie miał żadnych innych technik obaleń, on po prostu szedł.
Tak. Nie miał alternatyw i to jest to, w czym Colby się od niego różni, że Colby by mieszał po prostu 15 różnych takedownów naraz, tak jak to robi z Masvidalem, który bronił pierwsze, drugie obalenie i zaraz przy trzeciej próbie lądował na macie, a no właśnie Usman tego nie robił.
No właśnie.
Słabo, bardzo słabo, jeżeli chodzi o zapasy, wyglądał Usman.
Troszkę mi brakowało łokci ze strony Edwardsa, bo ja uważam, że ma najlepsze łokcie przy wyjściach z klinczu.
No na rozerwanie klinczu to by się dały te łokcie w tej walce idealnie.
Tak, a siadły Usmanowi, jeden siadł Usmanowi ostatecznie, natomiast no Edwardsowi fajnie też kolana siadały.
Tak.
Generalnie zdominował Usmana, znaczy zdominował, to brzmi trochę jakby go, to ten sławny bullying, który porusza Usman na konferencji, no to nie chodzi o to, to dokładnie, no i w pewnym sensie pozwolił, ale no mimo wszystko można mówić, że ta walka była bliska, ale jednak chyba no była i nie była, paradoks i widać to też po MMA Decisions, nie?
Don't let him bully you, son. Ale jednak nie była, no to jest taki paradoks trochę.
Że tam raczej ludzie już prędzej dawali remis przez ten odjęty punkt niż, ale myślę, że sędziowie w tym akurat przypadku się spisali dobrze.
No. Tak.
I to jest jeszcze bardziej imponujące zwycięstwo niż to poprzednie, bo do poprzedniej no to było po 4 rundach katorgi dla Edwardsa, a tutaj podręcznikowo przeczytany Usman.
Edwards się chyba dobrze bawił w tej walce też, chociaż tego po mimice twarzy może nie było widać.
Po mimice nie było widać. No nie był to w Fizie w walce z Gaethjem, który był tam roześmiany i bił piątki co chwilę.
No to <clears throat> no tak, tam po prostu piątki.
Tak jest.
Ale Edwards, jaki jest, taki jest, tak mi się wydaje, że jeśli chodzi o takie, no wiedział po prostu, że wszystko idzie zgodnie z planem, może oprócz tego odjętego punktu, wiedział, co robi, to na pewno i to jest znowu ta inteligencja i jeszcze tak, i chciałbym docenić ten corner, bo on dojechał na tę walkę również.
Tak jest. No i pewność siebie też, nie?
No wiemy, jakie były sceny z poprzedniego, ale tutaj znowu, no może to nie były aż tak spektakularne obrazy jak w tej pierwszej walce, natomiast ja uważam, że naprawdę powinien być wdzięczny Edwards swojemu cornerowi, bo na pewno ma co.
Tak. Zdecydowanie. No przede wszystkim za ten gameplan, o którym powiedzieliśmy, bo ja lubię takich zawodników, właśnie takich, którzy może nie mają tego highlight reela, jakichś spektakularnych nokautów, chociaż Edwards, no ten jeden mógł sobie dodać z ostatniej walki, natomiast no kurczę, lubię, jak po prostu ktoś jest w stanie takiego jeszcze taki puzzle jak Usman rozszyfrować i no kompletnie go zneutralizować, bo Usman tak naprawdę niczym, może poza tym jednym prawym, nie zagroził Edwardsowi i zdecydowanie zasłużona wygrana. No i teraz co dalej? Usman, uważam, że kurde, ciężko jest go jakkolwiek tutaj wrzucić do tej dywizji z powrotem. Ja uważam, że Szawkat to byłaby spoko walka, natomiast Szawkat już chyba z Belalem będzie się bił.
Tak. Dostał wolną rękę Usman od Dany White'a i z tego, co nam wiadomo, z tego, co usłyszeliśmy na konferencji po gali, to sobie wybierze Usman, z kim chce walczyć. Natomiast takiego prawa do wyboru nie dostał Leon Edwards, któremu z góry narzucono Colby'ego Covingtona, z czym on się kompletnie nie zgadza i no zobaczymy, jak to zostanie rozegrane, ale no już widać, że będzie konflikt na linii Edwards UFC.
To jest w ogóle patologia. No, jest to patologia, ponieważ no gdzie Ja rozumiem, że może nie ma, no Belal jest takim najbardziej gościem, który najbardziej zasługuje na tego title shota. Może poza nim nie ma takiego kontendera, który na 100% powinien walczyć o tytuł, no ale no już szanujmy się. Tak samo Edwards nie chce walczyć z Covingtonem, ale chce walczyć z Masvidalem. No i wiadomo, że oni mają historię, no ale nawet jeżeli Masvidal, chociaż uważam, że jeżeli Masvidal pokona Burnsa, to jest, no bardziej zasługuje na, ale bardziej zasługuje na title shota, bo to jest Burns, a Colby, no dobra, no można powiedzieć, Colby pokonał Masvidala, no ale jakby
No będzie to dość zasłużone. Niż Colby. <laughs> No wiadomo, o co chodzi.
uważam w ogóle, że no Burns to jest naprawdę topowy zawodnik w tej dywizji, pokonanie go jest naprawdę no imponującym wyczynem i kurczę, wolałbym szczerze zobaczyć walkę Edwardsa mimo wszystko, znaczy nie chcę powiedzieć, że wolałbym ją zobaczyć z Masvidalem, bo uważam, że to byłaby łatwa walka dla Edwardsa, a walka z Covingtonem nie byłaby wcale taka łatwa, ale jestem mega ciekaw, jakby poruszyli temat tej bójki na backstage po prostu, bo to jest tak już legendarna rzecz w tym folklorze MMA, że trochę zasługuje sam ten moment na zwieńczenie tego walką, no ale oczywiście walka o tytuł z takiego powodu no trochę się mija z celem, natomiast no ta dywizja jest po prostu rozpieprzona całkowicie i już chcę, żeby te wszystkie Szawkaty i ci inni kontenderzy się pieli w górę, bo no już mam dosyć tych Colbików i Masvidalów i tych innych gości tam w czubie.
No, to jest... Tak, ale wiesz co, jeszcze takie przemyślenie mnie naszło, że raczej Colby nie dostanie tej walki za to, że tam wygrał z Masvidalem, tylko raczej za to, że UFC jakby wyciągnęło do niego rękę dosłownie chwilę przed galą i zrobił wagę, stawił się, utrzymał to wszystko w sekrecie i myślę, że oni to po prostu doceniają.
No może tak, znaczy wiesz, <laughs> umówmy się, no jeżeli szukamy powodu, no powodem są po prostu pieniądze. No Colby może nie jest tak dużą gwiazdą, jak się jemu samemu może wydawać, no ale na pewno sprzeda więcej pay-per-view niż potencjalna walka Edwardsa z Burnsem chociażby.
Albo z Belalem.
No to by było, to UFC by musiało jeszcze dopłacać, żeby ludzie to oglądali, mam wrażenie. Znaczy sama walka byłaby spoko, tylko że no na papierze wiadomo.
No to by musiało być co-main eventem, no. A to już druga walka tych panów by była i pierwsza była no contest, więc to miało, no...
Tak. I w pierwszej Edwards go absolutnie zdezelował i gdyby nie ten eye poke, to pewnie byśmy
Nie rozważali tej walki nawet.
no tam Belal i tak by się pewnie podniósł, no ale wiadomo, Belal to jest Belal. Ja trochę bym chciał, żeby do tej walki doszło, bo chciałbym obejrzeć ją z tobą i zobaczyć twoją minę, jak Belal wygrywa tytuł. I wydaje mi się, że zrobiłbym ci zdjęcie i to by było nasze nowe profilowe na kanale.
Tak, i zakłada okularki.
Bo to by było chyba, to był chyba react stulecia.
A myślę, że błądzisz. Ale dobra.
To Fight
Myślę, że to nie ma nawet co iść w takie dygresje, bo to się nie stanie i to Colby dostanie tę walkę, znając życie.
Ale wyobrażam sobie, osiągnąłbyś stan czerwoności taki jak ma Dana, jakby Belal był w półśredniej mistrzem i Oliveira byłby wagę niżej.
No nie, nie przeklinaj, proszę.
To
Nie.
jeszcze w piórkowej Josh Emmett jakimś cudem by zdobył pas na przykład.
No tam Emmeta to nie mam do niego żadnego problemu. Ale to
To nie wiem. Paddy, nie, Paddy by chciał do 145.
Adesanya by odzyskał.
O, Adesanya by odzyskał. Tak.
No.
A w półciężkiej Jamahal Hill by pobił rekord Jonesa, jeżeli chodzi o obrony.
Tak. A kiedy byśmy się obudzili? Chyba 2 tygodnie później znokautowani.
Już nigdy. Dobra. No to co? To nie przedłużając dokładnie, bo już jest bardzo późno.
Kończymy. Bo polecieliśmy, chyba czuć tę godzinę <laughs> po tym, co my tu wymyśliliśmy.
Tak jest. No, ciężki, ciężki dzień za nami.
Tak jest. Dobra, z tego miejsca chciałbym ci serdecznie podziękować, Miłosz. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy dotrwali do tego momentu.
Dziękuję również.
Obowiązkowo zostawcie reakcję i dajcie znać, jak wam się podobała ta karta. A my dziękujemy wszystkim i żegnamy się. Cześć!
Siemano.